Ostatnio jest bardzo dużo złych wiadomości, ale może powiem coś dobrego. Coś do, znaczy się dobrego, no zależy jak na to spojrzeć. Z jednej strony coś bardzo, ale to bardzo złego, ale z drugiej strony coś bardzo, bardzo dobrego. Szanowni Państwo, ludzie się mnie pytają, jeżeli wszystko jest takie w Polsce złe, to co, to, to co mogłoby być dobre? W co im zainwestować, opowiem tak. No, powiem to, co ja mógłbym zrobić jako inwestor, co ja bym zrobił jako inwestor z częścią swojego kapitału. Już nie będę przypominał reszty filmów. No i jedyne, powiedziałem, że nie zainwestowałbym w polską y, giełdę, y, znaczy się w, Pols- w Polsce ani euro, ani funta, ani dolara w ostatnim czasie. Jednak gdyby WIG dwadzieścia spadł gdzieś tutaj w te okolice, a najlepiej w te okolice, prawda, za, mógłbym wtedy zainwestować w WIG dwadzieścia gdzieś tutaj w tych okolicach, albo w tych okolicach, prawda? No bo on, y, tu się w Polsce nic nie zmieni, to gdyby on się tak zapadł, to on na pewno y, wzrośnie z powrotem. No, no więc no może bym nie zainwestował tutaj takich stałych aktywów, ale takie aktywa giełdowe, które mogę szybko sprzedać, upłynnić, yy, to WIG dwadzieścia bym kupił wtedy, gdyby był na dnie, no bo to bardzo szybko można zrobić sto procent. To bym zrobił, ale tylko i wyłącznie, jeżeli WIG dwadzieścia się zapadnie. Dlaczego powiedziałem, że złe? No bo to jest złe dla Polski, no bo ten WIG dwadzieścia on się ciągle zapada. On rośnie, zapada się, rośnie, zapada, rośnie, zapada, rośnie, zapada, rośnie, zapada, rośnie, zapa-, jeszcze się nie zapadł, urósł. To jest bardzo złe dla Polaków, dla polskiej gospodarki. No ale Polacy wierzą, że już są potrzebne spółki Skarbu Państwa i z tym już nic nie zrobisz. Szanowni Państwo, i będą wierzyć. Gdyby te firmy miały, yy, gdyby te firmy, szanowni Państwo, miały yy, dwadzieścia, yy, wiecie, dwieście tysięcy wyświetleń, trzysta tysięcy wyświetleń, to ludzie by inaczej to widzieli i co, co innego by się działo, tak? No, więc tak, zainwestowałbym w WIG dwadzieścia wtedy, gdy on będzie na dnie. Teraz bym nie kupił, bo to jest za riski. To jest za... Sorry, ale jeżeli ja widzę, jeżeli ja widzę indeks, który, proszę bardzo, Który idzie w poprzek i który idzie w poprzek o pięćdziesiąt procent w dół, sto procent do góry, tak? Do góry, dół, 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 do góry i co? No szanowni państwo, to jest kupa gówna, tak? Dla gospodarki i dla ludzi, którym się wpaja, że potrzebują WIG dwadzieścia, ale no dla inwestorów nie. No teraz bym nie kupił ani jednej akcji WIG dwadzieścia, ale gdyby te akcje tak się zawaliły gdzieś tutaj powiedzmy, to bym wtedy zainwestował, no bo one pewnie wrócą, nie? No i wtedy można zyskać sto procent. Więc jakąś część kapitału rzeczywiście bym zainwestował ew-, ewentualnie w WIG dwadzieścia. Ale tylko i wyłącznie, gdy się zawali. Bo czy wzrośnie? Ja powiedziałem, że WIG dwadzieścia powinien być droższy dziesięć razy dzisiaj niż dzisiaj jest, y, ceniony. Eee, ale nie jest. To jest za riski. Niestety. Wiemy to po dwóch latach rządzenia Donalda Tuska. A teraz... Mm, teraz to czekamy. Gdyby się zawalił, to bym zainwestował, bo będzie wtedy tanio. Tanio będzie, proszę bardzo. On sobie wtedy wzrośnie. Prawda? I zarobisz. I trochę y, dywidendy i wzrost samych akcji. Nie? A dzisiaj to nie wiadomo, czy on, on powinien pójść, moim zdaniem, gdyby gospodarka była normalna, to WIG dwadzieścia powinien iść do góry tam dziesięciokrotnie. Przepraszam, napiję się. Ale nie idzie, nie? I e, no to jest za duże, może spaść, więc w życiu bym dzisiaj nie kupił ani jednej akcji WIG dwadzieścia. Robię, szanowni państwo, to tak dla pokrzepienia serc, no ale tak z jednej strony to jest złe, no bo to dla nas, dla narodu jest to złe, no ale ten WIG ktoś niszczy, prawda? Niszczą go politycy, niszczą go ludzie, którzy wysyłają półtora miliarda złotych z Orlenu do szwajcarskich banków i półtora miliarda złotych znika. Ci ludzie to niszczą. Polacy w to wierzą, że to jest dobre. Spółki bankowe P K O B P i P K O S A, bank P K O, dobra, te dwa, prawda, yy, yy, reklamują się w internecie na osiem przecinek dwa procent, osiem i pół procent. <laughs> To jest jakieś w ogóle jaja, tak? <laughs> To jest jakieś chore, tak? To chore jest.
I e, no tutaj wiecie, no, chci-, chci-, chciałby ktoś wiedzieć, co bym mógł w Polsce zainwestować, oprócz tego wszystkiego, co mówiłem. Cofnijmy się do wszystkich filmów, teraz nie będę opowiadał o tym, o czym mówiłem. Się tak zbytnio nie chce. No to w WIG dwadzieścia bym zainwestował. No bo jak on spadnie, no to będzie kąsek, nie? I on wzrośnie, no to zyskamy. Ale wie, widzimy, że Tusk jest niczym innym, aniżeli tym, co było przez trzydzieści lat, ostatnie czterdzieści. Nie różni się od Morawieckiego, Kaczyńskiego, kogo tamkolwiek. WIG dwadzieścia istnieje naj-, największe prawdopodobieństwo istnieje, że zaraz WIG dwadzieścia się zapadnie. Może nie do tysiąc dwieście, czy tysiąc trzysta, czy tysiąc czterysta, no ale na przykład jakieś tysiąc sześćset. Potem wzrośnie do dwa tysiące dziewięćset czy do trzy, nie? No bo on musi rosnąć, bo tego pieniądza jest coraz więcej, więc to taki inevitable jest, nie? Hmm. On one hand it is going down and on another hand it is going up. Więc to taki, wiecie, smutek, taki, mm, e, takie dobro przez zęby. No. Bo dla narodu to jest źle, że spadnie, no ale naród wierzy, że im jest potrzebny Orlen, który sprzedaje parówki zamiast polskiej rodziny. Oni wierzą, że jest potrzebny im P K O B P, P K O S A, który ma droższe kredyty niż reszta banków. Oni wszystko w to wierzą, oni wierzą, że oni nie wiedzą, że ten WIG się za... No Polacy w takie rzeczy wierzą i nie da się z tymi ludźmi tutaj kooperować, bo to po prostu są tego rodzaju ludzie, którzy, no wiecie... <laughs> No, z tego rodzaju ludzie. I jest ich tak dużo i oni są tak msi-, to... Czyli to jest dobre, ale ogólnie jest złe. W co mógłbym jeszcze zainwestować w Polsce? Tak jak powiedziałem, kupić złoto w Polsce mógłbym kupić. Yy, kupić złoto mógłbym kupić, tak jest. W co jeszcze w Polsce obecnie? No mówię, żurku bym zjadł, bigosu bym zjadł trochę. Mógłbym pójść na jakieś kebaby. Co tam mógłbym jeszcze zjeść w tej Polsce? Nie wiem, pojechać w Bieszczady mógłbym, ale jakichś takich aktywów stałych to nie, jakichś takich nieruchomości, to jest przecenione totalnie. Tak, no WIG dwadzieścia gdyby się zawalił, to spoko, to bym łyknął, nie? Bo wzrośnie. Złotówek kilka można podtrzymać dla dywersyfikacji, jak się chce, wiecie, pieniądze łatwo wyciągnąć, nie? Ale zawsze też mogą ci zabrać w chwilę i też może się wszystkie stracić, więc w sumie lepiej może trzymać za granicą. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.